Dziewiętnastoletnia tiktokerka pierwszy raz o bliskiej relacji z Sebastianem Fabijanskim, spotykamy się, lubimy swoje towarzystwo. Mniej więcej w polowie lutego prasa plotkarska w całej Polsce zaczęła rozpisywać się o tajemniczej blondynce, która coraz częściej pojawiala się u boku skandalisty Sebastiana Fabijańskiego. Teraz owa sekretna sympatia sama postanowiła ujawnić się przed światem jako dziewiętnastoletnia Zofia Strulak, aspirująca influencerka zyskująca rozpoznawalność na Instagramie i TikToku. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Młodziutka piękność udzieliła całkiem obszernego jak na swój dorobek artystyczny wywiadu serwisowi Co za tydzień. Naturalnie, wywody na temat realizowania się na TikToku raczej średnio kogokolwiek interesuje. Dlatego przejdziemy od razu do tak zwanego mięsa. Dopiero na sam koniec rozmowy Strulak odpowiedziała bowiem na pytanie dotyczące zazylości, która polaczyła z dobrym znajomym Rafalali. Niestety musimy rozczarować wszystkich, którzy szykowali się na poruszające wyznania miłosne. Młoda dziewczyna bardzo zachowawczo przyznała, że owszem zdarza jej się widywać z Sebastianem. Jednak na tę chwilę ich znajomość umieściłaby raczej w kategorii przyjazn. Spotykamy się, lubimy swoje towarzystwo. Czy laczy nas coś więcej niż przyjazn? Na obecną chwilę nie. Przypomnijmy, romantyczna randka Sebastiana Fabijańskiego i jego dziewiętnastoletniej dziewczyny, wypad do kina. Czulości i przejażdżka Porsche, zdjęcia. Myślicie, że Strulak ma ambicje, by zostać nowa pania Fabijańska?